Ja się ustawiam w taki sposób, że ja
Idę.
Zobacz, czekaj. On będzie teraz tak wyglądał powoli na live'ie. No bardzo możliwe, kurwa, serio, że tak niedługo będą live'y wyglądać. Będzie gadał, kurwa, ten, ze skarpetką tego. <laughs>
I domek.
słyszę, jak oni biegną po prostu, a on ci mówi, że nie, będąc tam, poza w ogóle, zobacz.
Idę domek.
Poza w ogóle zasięgiem słyszenia, gościu stoi i ci mówi, że nie. Choćby nie wiadomo jak dobry był, i tak honor i godność nie pozwala
Rękaw gamingowy, nie kur... nie mogę. Rękaw gamingowy, o kur... Ja pierdzielę. <laughs> Rekord widzów, czekaj. Tak, oficjalnie jest rekord widzów, bo tam wcześniej byłem na tej głównej, to tam było te tysiąc siedemset. Oficjalnie rekord widzów. Bo rekord to było tam osiemset siedemdziesiąt coś tam, a już jest dziewięćset. No i elegancko, kolejny rekord do kolekcji.